Tutaj chyba kubik jest chyba. Jest.
A nie lepiej. Dobra, ten no.
To będzie lepsze, no. Jakiś flaczek, kurwa.
Leci. Leci chłop.
Trzymajcie go.
Dobra.
Wszystko wziąłeś? Wszystko wziąłeś?
Ta. Biorę cyferki.
Co?
Aha, co za kurwy. A co pikacie?
Podwieszaka.
Podwieszaka.
A ty jesteś buncol już?
No, domciu.
Czemu oni pikają bez nas, kurwa?
Nie wiem, bo to są...
To nie jest...
Ej, wiesz, że to łatwiej od dołu spikać?
Po co?
Jak tam masz półkę pod samą podwieszaka, pod samego.
O kurwa, ilu was tu się namnożyło?
Jak weź tam mas, ktoś tam jest.
To na offline?
Na online.
Tak to poczekajcie na mnie.
Ty młody jesteś w bazie u nas?
Pilnujcie ktoś maina, żeby... No to lepiej już, bo...
Ej, możesz wziąć ceki sami.
To obczaj młody, bo my
Ja jestem pod zeskokiem.
Aha, to jest do góry?
Ja.
To weź ceki, piątkę. Piątkę.
A nie, tam do góry ja do was nie szłam. To nawet by tam nie było.
A góry?
No ja wezmę, ja wezmę.
To weź piątkę.
Egzotyczne dziwki, kanabis.
Zamiast te kurwy to oni tylko z tyłu pikają.
A kogo to jest?
Nie wiem, jakiś flaczek, kurwa.
Złapiesz?
Tata.
Auto.
XXX?
Tak.
Pytanie, czy on nie zdąży spierdzielić tym autem.
Tam chuja będzie.
Nie, on tutaj auto nie miał.
Ja mu zajebałem 1600.
A ty pikasz to od dachu? A w sumie łatwiej będzie, no.
No.
Lepiej od dachu.
Chłopie, jak ten dach, wiesz, jak zbudowany jest, zjebanie? <laughs> Jakiś kurwa X.
Dobra, ktoś tam idzie od tyłu do was. Chłopaki, ktoś idzie od tyłu do was. O, chuj, nie? To akurat jestem ja.
Ukrainiec, wiesz co?
Tam za autem po prostu.
Chodź powiem.
No.
Leży. Auto tam leży.
Pikachu. Pikachu, chłopaki.
TK chyba to był.
O.
O.
Pikam?
Co, rajdują nas?
Nie wiem.
Nie.
Skakać?
Guzik młodziutki.
Tepnij się młody do tej bazy, kurwa naszej, Bo jak te kurwy już...
Co?
No, do naszego maina.
Możesz wyskoczyć.
Kurwa, 40 cek! 40 cek! 40 cek tu jest.
Albo nie, czekaj. Czekaj.
Gdzie ty masz 40 cek?
W tym gównie było.
W aucie?
Nie, w tym gównie tutaj. W tym podwieszaku.
Klep.
Klep, klep, klep.
No naprawdę.
Lolek,
A masz totem na zmianę?
Koma, koma.
XD.
20D to jeszcze?
Co wy gadacie teraz?
Już furfura.
No naprawdę.
Rampa, rampa szybko.
Mam to jakiś?
Rampę, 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 nie może. A, bo ceka wybucha.
Tam musisz poczekać chwilę.
Nie no, powinieneś to tam. Nie, to tam można stawiać chyba, jak ceka wybucha.
Nie macie totemu, zaraz wam to zniknie, bo jest czyszczenie mapy za 300 sekund. Totem stawiajcie,
Nie,
mamy.
chłopaki.
Mamy. Ty pokaż to do tego pierwszego stawka.
Mury, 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 mury.
No, masz.
Tutaj, do tego pierwszego.
To tylko autem.
Defuj to cekę.
O, haha.
Możesz mi dać trochę, to też jedno.
Ostatnia, co nie? Ostatnia raczej, to już jest totem. Tam już jest, na prawo już jest totem.
Jest. Jeszcze.
A dobra, no.
Uważaj, bo ci może
Ej, ja tu biorę odro.
Ja też. To jest kurwy jebane, mówiłem, że po was przyjdę.
Nie wszyscy, nie wszyscy. Nice. Pikaj to, pikaj to, kasztanie.
Mówiłem jeszcze tyle.
Jak to się pika, kurwa?
Rzucaj mi te ceki.
Prosto, na środek, debilu, po prostu.
To jeszcze laptopa będzie robił.
No.
Ja.
No to że lepiej poszło, kurwa.
Monik tutaj, ja.
To ci zdefuje, bo już miał, kurwa, debilu.
Pikaj to, rolnik.
Zdefuje to, on to zdefuje, nie?
Nie, to pilnuj. Rzut dynamit, a nie. Nie można takiego.
On co od prawej coś muruje.
No, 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 no. Przesuń się, o to, ej, zbugowałem. O, no, zabijcie.
Otro nam pikają.
Klepać, klepać, klepać. A tam chuja mamy, tam nic mamy.
Ale ceki na skocze.
Tak, tam, ja się kilam.
Tam nie.
Zajmie też.
Żeby odro nie wziąłem w drugim. Sklepcie, sklepcie.
Mnie też nie.
Otro nam klepią, otro nam klepią.
6D to dużo tego burka.
No co za cfel pisze na czacie pierdolony. Kolejna bramka.
Leży.
Klikaj drzwi dalej, albo coś.
Zapraszam, żeby nie zamknął drzwi tych z
W górę jeden na pół. Leży. Drzwi. Nie idzie tu.
Siema kurwy.
Hello.
Napisałem tylko jebany rolnik, kurwa, brudasie.
A po chuj to piszesz?
Ale o chuj ci chodzi, kurwa.
Po chuj to dziwko piszesz, jebana szmato?
No, ale zamknij ryj, kurwa.
Wykurwę ci to w powietrze zaraz.
Zaskoczył jeden.
Ja wezmę, ja wezmę, wezmę, wezmę.
No, już się kilnąłem.
Dobra, dobra,
Amo do pompy potrzebuję.
Ten zeskok sobie zobacz.
Leci, leci, leci.
Zabij mnie, zabij mnie.
Dobra. Lecimy od razu.
Amo do pompy potrzebuję.
No weź moim ludzie. Ale patrzcie, jeden zaskok, dwóch, zaskok, jedna zemki. A nie,
Ja zemki będę patrzył, ja zemki, ja zemki.
A nie wszyscy naraz wszystko.
Skoczy.
Do kogo, kurde? Ale jestem teraz wściekły, kurwa.
Skaczę.
Skocz.
To zamykajcie.
Dziwki jebane.
Fiuta.
On tam już kurwa jest.
Mam dynamit już na sobie.
Ja też mam 10.
Tam Łukasz już w środku zaraz.
Aha, dobra, dobra.
Pierdalaj,
Patrz też.
Chodźcie kurwy.
Jeszcze nie rzucę.
Leci, leci, leci. Jeszcze jeden.
Zabił mnie akurat.
Jeden zabił.
Dobra, ja wchodzę z cekami.
Masz seki tam w moim lucie.
Kurwa, gdzie jest ammo do pompy?
W lutach, ale nie patrz to często.
Rzucam 8.
Pilnujcie mnie,
W skrzynce tej tu żółtej jednej było ammo. Co jest na zewnątrz.
Dobra, no musiałem, ja zabrałem już mam.
Tam w chuj ammo leży do pompy.
No.
Już mam.
Tamte luty co tam były przecież. Jest stary lut.
Skaczę.
Zebrałeś tam mnie, jak coś?
Zabił mnie znowu. Uwaga, zamki wali.
Nice, nice.
Będzie leciał, leci, leci, leci.
Dostał. Czekaj, ja tam zaplantuję, czekaj, czekaj, czekaj. Semi, uważaj, Semi. Ja zaplantowałem tam. Uważaj, uważaj, Semi. Bo dynamit rzuciłem. Dobra, tam plantuj cekami.
9 dynamitu rzucam, masz, masz.
Dobra.
9 dynamitu.
Leci.
Nice.
Do kurwo.
Dziwki.
Nie mam cek, nie mam cek już.
Łapceki, dobra. Łapceki.
Wchodź ty, wchodź ty, wchodź ty. Wchodź ty, boostuj się.
Łukasz. Musi ktoś wejść. Chodź na seki ty. Oni mają łatwiej z góry strzelać.
No.
Do M-ki. Stójcie za dole pod skałką. Jak sobie nie odburują, to są zjebani po prostu. Ja mam dynamit za coś. Łukasz,
Zjebany.
Ej, ale spadłeś ty.
Spadły, no Nie, dynamity.
ceki na sobie?
Dynamity jedynie.
Jest wejście, jest wejście.
O, dynamit,
Kto ten dynamit? Kto ten dynamit na dół rzucił?
Ja wrzuciłem do góry.
Ceki, ceki, dawaj z cekami.
Lecę z cekami.
Tam da się wejść do totemu, da się wejść, da się wejść.
Albo
Da się wejść, da się wejść.
Da się wejść, no.
Lecę, lecę.
Raj dynamit teraz trzeba im rzucić.
No, ja rzuciłem jeden, rzuciłem już jeden do góry tam. Gdzie tam mi raj dynamit?
Rzucać dynamit, no żeby nie murowali.
Ale wchodźcie.
No wchodźcie, wchodźcie wszyscy. Ja patrzę, czy ktoś skacze, wy wchodźcie.
Stoi na
Tylko zaraz najgorzej tam będzie, dziwka wstała, no.
Dobra, wchodźcie, wchodźcie, ja będę ich trzymał na MC. Chodźcie.
Musicie więcej na dynamitu rzucić. Czekaj,
Dawid, chodź ze mną na MK i reszta niech wchodzi. Zeskoczył, Na MC chodźcie cały czas ze mną.
Dwie osoby wskakują, a dwie na MC.
Leży. Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa, nie tu
Próbujcie skakiwać już.
Tylko się patrzę, co Łukasz robi, a Łukasz wchodzi.
Muszę rajd dynamity, tam jest 9 rajd dynamitów.
Zaplantowałem cekę jeszcze jedną i można wchodzić. Dwie.
Wzięliście te rajd dynamity?
Nie.
Ja już idę po nie. Odejdź, odejdź, odejdź.
Tu są.
Ja pilnuję
Mam, 8.
Ja będę je rzucał.
Daj dwa, daj dwa.
Masz 4?
Nie, nie da się jeszcze wejść, nie da się.
Rajda będzie murował.
Daj mi dynamity.
Musisz jeszcze dwie ceki.
Leży. Jebaj, jebaj ten dynamit.
Nie teraz, nie teraz jeszcze.
O, Dawid, uważaj, Dawid, uważaj.
Chuj. Ceka w moim lucie na dół spadła. Próbujcie to cekę postawić.
No. Tam zaraz kto będzie pod do góry, niech wejdzie dwie, trzy osoby i kurwa. Jebiemy dynamit, niech ich wyjebie i wskakujcie tam.
Macie tam 8 tak spada. Teraz jeszcze dwie ceki położyć i da się wejść, Łukasz. O, ale zjebałeś. Zjebałeś, kasztanie.
Wiem, wiem.
Ale mnie wyjebało.
Kurwa,
Czekaj, rzucam.
trzymaj do końca to trzymaj.
Masz tam? Tak jest zaplantuj.
Ja spadłem. Nie mam ceki na sobie.
No, na dole jest 8, kurwa, i nikt nie zbiera.
Macie dynamit, ja
Wyjebało. Dobra, masz jakąś. Zewóź tam cekę czy coś.
Kurwa, ceki poleciały, a nie są dalej.
Trzy dynamitu wchodzą, kurwa.
Kurwa.
Czekaj, czekaj.
A oni tylko celki broni, nie wiem, czy mają pompę. Tam skoczymy, dawajcie. Coś murują.
Gdzie są?
Na dole w tym przejściu takim tam, na tą drugą stronę.
Mam. Macie ktoś połowę?
Plantuj, plantuj.
Jestem na dole, macie ktoś tu połowę. Rzuciłem na dole. M4 zbierz.
A masz ceki, masz ceki?
Tu leżą na dole.
Leży, plantuj, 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 jest wejście. Jest skok.
Odejdź, odejdź, kłerko, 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 kłerko.
Nie ma jak wejść.
Przesuń się, kurwa.
Nie, tam trzeba schowek wyjebać. Trzeba zajebać cekę na schowek. Już byłem prawie przy totemie. Nie da się przejść.
Oni nie żyją, oni nie żyją.
Trzeba schowek wyjebać, tak dynamitem może. Próbujcie.
Łukasz, co ty odpierdalasz?
Plantuj, niech
Chodzimy, kurwa.
Odejdź, odejdź, niech wypika to.
Wesoły rok, kurwa? No, rok ty co
O, schowek, jakiś skok.
Wszystko leci. A,
Się lak.
5 sekund leży od kogoś.
No, ode mnie.
Mam!
Masz? Dobrze.
Rozwalaj podłogę, rozwalaj podłogę.
Rozwalaj podłogę, tak.
Bierz o...
Klepać to, klepać to! Ja mam odwrót, żeby nie uciekli.
Klepię im, klepię im, klepię im, klepię im.
Żeby nie stawiali gdzieś na dole, ej, bo może by
Tam typ się odrodził.
My jesteśmy na dole. Ma ktoś gdzieś wolno?
Na trzy hity, na trzy hity jest totem, na trzy hity.
Mam! Mamy to.
Klepany, no.
Klepane.
No to co, S na czacie chyba, co?
Nie,
Nie no, ich było trzech, dwóch, ich było dwóch.
Dwóch,
A na silu 4, 5.
No nie no.
Nie pisz nic.
No chuj. Na odcinku będzie.
Siedmiu.
Tylko nie mieli tutaj chyba itemów w ogóle. Jakiś tłuszcz, kurwa.
Nie mieli gdzieś poukrywanego, kurwa? Czekaj.
Ja się kurwa nie widzę, no.
Nie mają tej drugiej bazy tam na radzie?
Nie, nie, na razie właśnie nie ma.
Jest, jest, jest skryte, jest skryte.
Gdzie?
Tam.
Napiszcie, że nieprawda, że w 8.
No napisałem.
Jest 8, 90 sek.
Pokaż do tego sowka, do tego sowka.
90 sek.
Ja jebie.
Do tego sowka, do tego.
No tu, czekaj.
87 sek.
Bo ja tego nie złapię.
Ja pierdolę.
Czekaj, zaraz pokażę, czekaj.
Weź to wszystko i połóż do tego.
A 50 dynamitów, kurwa, czaisz?
Ja pierdzie.
Weź, Kwerko, weź to wszystko i tutaj połóż do tego.
Dobra, mam.
Pokaż. O kurwa. Hu, hu, hu.
Dawajcie teraz może te eksy.